Witam Was w nowym vlogu. Właściwie nie planowałam, że zacznę dzisiaj nowego vloga. Was tu chwilę postawię. Odzywam się tak, bo powiem Wam, że mm, no wychodzę, jadę załatwić kilka spraw i tak dalej. I powiem Wam, że czuję taką wewnętrzną niechęć wy-, wyjścia z domu. E, bo wiecie, tak jak sobie tak pomyślę, że... Znaczy nawet nie pomyślę, po prostu tylko wyjrzę przez okno e, i tak, dzisiaj padał śnieg, było słońce, ciepło i tak dalej, pogoda się nie może zdecydować, ale pogoda na mnie, słuchajcie, nie wpływa, tak? Mm. I generalnie jestem osobą, która szuka w środku siły słońca. No i pogoda jakby, wiecie, jest iskierką, która pomaga, tak? No jeżeli jest słabsza i mamy ogólnie słabszy dzień, no to, to już wszystkiego się łapiemy, tak? I że nawet pogoda jest nie taka, jak chcielibyśmy. Wcześniej, za dawnych czasów wychodziłam, to miałam przyjemność mijania ludzi, widzenia ich twarzy, pomimo że nie tryskali, wiecie, uśmiechem i tak dalej, bo Polacy mają zawsze z tym problem i zawsze do mnie się czepiano i potrafiła pani na, wiecie, na <laughs> chodniku powiedzieć do mnie, co się pani tak śmieje, tak? A ja po prostu się uśmiechałam. E, wie, wiecie, mają jakąś taką dziwną obsesję, bo myślą, że jak się uśmiechacie, to z nich się śmiejecie i tak dalej. E, ale dzisiaj, kiedy po prostu e, mają kagańce e, na twarzy, to już nie widać nic. No ale właśnie jakby tracę chęć, żeby wyjść i zobaczyć ludzi, tak? Bo ci ludzie są zamaskowani, zero emocji, zero dzień dobry, nawet się nie rozpoznają. I wiecie, i tak przez chwilę tak sobie usiadłam, się zastanowiłam i za chwilę sobie mówię, no właśnie, właśnie zastanów się, właśnie o to im chodzi. Żeby przestało ci się chcieć. Dlatego postanowiłam włączyć kamerę i powiedzieć wam to. Właśnie na tym im zależy. Żeby przestało wam się chcieć. Wychodzić z domu, robić, uśmiechać się, żeby wszystkie relacje społeczne uciąć. Żebyśmy się wyizolowali, żeby właśnie nam się nie chciało, żeby to był nasz wolny wybór. I wiecie, jakiej energii dostałam? Mówię, nie, nie ma takiej opcji.
Tak, nie chce mi się, tak, to jest, to nie jest łatwe, bo powiem Wam, że teraz jakby sytuacja się odwraca. Myślę, że ludzie w mieście teraz mają gorzej, bo człowiek, który nie żyje w dużej miejskiej dżungli, wyjdzie sobie do lasu, przejdzie się, ma bardziej, wiecie, większą swobodę taką, wolność przemyślenia. A w mieście e, widzicie tylko zaszczutych ludzi. Ale ja taka nie jestem i idę z kagańcem mojej kawy. E, I po prostu właśnie chciałam Wam powiedzieć, właśnie na tym im zależy, więc nie traćcie. Jeżeli po prostu tracicie tą chęć, to niech Wam się zapali światełko w głowie i właśnie pomyślcie sobie, że właśnie o to chodzi. Żeby Cię zamknąć, odizolować i żeby Ci się nawet nie chciało wyjść. No bo po co? Nie znajdziesz relacji, nie znajdziesz ludzi, nie znajdziesz kontaktu. Pomyślcie o tym. Pamiętajcie o tym, że właśnie o to im chodzi. Żeby Wam się nie chciało. Nie traćcie nadziei. Ruszaj. Hejka! Słuchajcie, to co widzieliście na początku, to myślałam, że nakręcę jakiś dłuższy vlog. Natomiast teraz, kiedy się do Was odzywam, to już jest po świętach. Wtedy jak kręciłam, to było przed świętami tydzień, więc to widzicie, jaka jest odległość czasu. Ale mm, dlatego wstawiłam to, bo się zastanawiałam, czy jest sens, tak? Bo to dawno kręciłam. Ale powiem Wam, że sytuacja się nie zmieniła. Mm, szłam teraz z kawą, jechał patrol policyjny i dosłownie e, policjanci uśmiechali się, tak? Bo widzieli, że idę, popijam kawę, tak? Yy... I to, co Wam mówię, ja wiem, że policjanci mogą być różni, bo też ludzie są różni. I dlatego to mówię, że mm, wypadałoby ludzie przestać zaszczuwać jedni drugich. E, bo to, co mówiłam właśnie dwa tygodnie temu, tydzień przed świętami, że człowiekowi się nie chce wyjść z domu i to nie dlatego, ja już pomijam to, że maski i tak dalej, ale to jest takie to zaszczuwanie, banie się. W ogóle, wiecie, takie, że człowiek dosłownie czuje się taki wyizolowany i ja to mówię, mieszkając w dużym mieście. Tak wiecie, um, ludzie, którzy mają duży zasięg, też mogliby coś o tym powiedzieć, a jakby Z jednej strony chowają pia- głowę w piasek, niby nie chcą o tym mówić, bo już tyle się o tym mówi, ale oni nie chcą mówić. I dalej pokazują zakupy, zakupy, no, no zaraz wyjedziemy, no zaraz to, zaraz to. I wszyscy jakby, wiecie, świat się zmienia, struktury się zmieniają. Nie, nie, zróbmy zakupy. Weźmy pigułkę, zróbmy zastrzyk. Zaraz to się skończy. Skończy się to tak, że po pierwsze już jesteśmy niewolnikami, ale no, którym będzie się powoli zabierało coraz więcej, tak? I za przysłowiową miskę ryżu będziemy siedzieć w swoich więzieniach, tak? Ci, którzy się nachapali w większych więzieniach, ci, którzy nie, będą nadal w swoich małych celach i wszyscy tak będziemy ślepo wierzyć, że państwo inni wiedzą lepiej od nas. I powiem wam szczerze, że kiedy idę na spacer, na tą przysłowiową kawę i któregoś razu, nawet jak na Instagramie pokazywałam właśnie Nero Cafe, brałam kawę i tam filmowałam i później z drugiej strony jakby minęłam ze smokiem te, takie dziewczyny, które widziały, że ja to kręcę i tak dalej. I wyobraźcie sobie, że wzięły kawę do góry i my też ten sam scenariusz robimy. Wiecie, i takie małe gesty, jak kiedy kogoś widzę bez maski i tak dalej, pokazuję mu wolność, wiecie, takie po prostu, żebyśmy się zaczęli wspierać, bo ta obojętność, słuchajcie, jest koszmarna, koszmarna. Do tego jeszcze tak zaszczuwanie, bo to nie policja mnie ściga, ale po prostu ludzie, tak? A powiem wam na marginesie, że to najczęściej są panowie. Panie mogą się na mnie krzywo spojrzeć, nic nie powiedzą i tak dalej, a za każdym razem, kiedy mnie zaszczuwa, to jest facet. Nie wiem, czy to zbieg okoliczności, ale no, kobiety w naszym kraju już pokazały, tak? I to jest piękne, że też widzę, że mogą się tam krzywić, mogą tam coś, coś mieć inne zdanie, ale nie zaszczuwają. Słynna sytuacja, słuchajcie, tak, na poczcie, gdzie facet zaszczuwał kobietę i dosłownie chcieli wyrzucić ją z poczty, gdzie ja stanęłam w jej obronie. Więc nie wiem, co jest z wami, panowie. Nie wiem, może mam takiego pecha, albo no, taki podryw, panowie, nie, nie działa, tak? Zaszczuwanie kobiet to nie jest coś, <laughs> co działa.
Chciałam Wam tylko właśnie tak się odezwać i nawiązać do tego, co powiedziałam przed świętami, że ta sytuacja się nie zmieniła. Powiem Wam, że naprawdę to jest trudny czas, bo czy takie, wiecie, głupie gadanie, no wszędzie o tym mówią, nie wiem gdzie, no jeżeli telewizji słuchasz, to pewnie tam gadają, tak? I ty dlatego w internecie chcesz pokazywać nowe torebki albo nowe szminki. To jest wszystko fajne, wiecie, i to można robić, ale dlaczego ludzie w ogóle udają, że się nic nie stało, że zaraz to przejdzie i zaraz ten... Nie widzicie, jak to się właśnie pogłębia? No i obudzicie się, tak jak w Matrixie, tak? Podłączeni do monitora, siusiu, kubka. Większość z Was urodziła się w wolnym kraju i myślę, że to dla Was jest duży stres, że totalnie się zmienił świat. Ale ludzie starsi, dojrzali, którzy mamy rodziców, którzy byli z P R L u, moi dziadkowie walczyli w drugiej wojnie światowej. Ja wiem, co to jest wolność, co to jest zniewolenie i jakie różne to ma odcienie. I takie zniewolenie umysłowe, psychologiczne, to jest właśnie to, które mamy w dwudziestym pierwszym wieku, które zaczęło się rok temu i będzie się tylko pogłębiać. Stój, bo po prostu uważam, że świat się zmienił, wszystko się zmieniło, więc czas, że no nie można polić tego samego w internecie, że kup sobie szminkę i będziesz szczęśliwa, albo torebkę. No nie. Ja za tą torebkę, za tą szminkę, to ja wolę iść sobie na spacer. Powdychać powietrza, pouśmiechać się do ludzi, a nie kupić sobie nową torebkę i co? I pokazywać ją jeszcze w domu, tak? No błagam was, ludzie. Tylko że to jest właśnie nie walka, tak jak druga wojna światowa z bagnetem i tak dalej, to jest walka informacyjna. Więc jedyne, co można naprawdę zrobić, to co ja zrobiłam pięć lat temu, odcięłam się od telewizji, to jest raz, ale teraz internet zaczyna być podobnym, wiecie, ściekiem. No taka jest prawda. Albo, wiecie, totalne głupawki, albo, wiecie, sklepy, tak, które No, no naprawdę, jest tak tyle informacji, ale w, takich, w takim natłoku to naprawdę trudno znaleźć informacje, które by były wartościowe. I mało tego, system, algorytmy no nie, nie pozwalają takim informacjom się przedrzeć. Także to, co, e, także jedyne, co możecie jeszcze tak dla mojego ducha, to postawić mi kawę, tak? Założyłam sobie e, to, ten portal taki właśnie z kawą. No i jeżeli nie jestem jakimś tam wygłupiem, e, wiecie, czymś szokującą albo dramą, tak? E, najlepiej się sprzedają dramy. To właśnie ten portal e, z kawą, że, że właśnie w ten sposób możecie mnie wesprzeć. Pamiętajcie o tym, że też w ogóle o tym wspominam, że żebyście pamiętali, że jeżeli wam się też nie chce wyjść z domu, to właśnie to jest jeden z symptomów, że no to jest to właśnie zaszczuwanie. I pamiętajcie, że im o to chodzi, żebyście zostali w domu, nie wychodzili, odpalali monitory i siedzieli jak te marionetki. Mi, kiedy się nie chce, to właśnie się odpala takie, wiecie, światełko, mówię, właśnie o to im chodzi. Więc nie, nie chce mi się, ale idę, wychodzę, uśmiecham się, zagaduję do ludzi, żeby, żeby to nie zginęło. I powiem wam, że jak byłam ze święconką e, i to było tak na, na zachrystii, na otwartej przestrzeni, e, to ksiądz był uśmiechnięty, e, życzył zdrowia i naprawdę, wiecie co, to pokazuje, że w ogóle chrześcijaństwo cofa się do swoich korzeni, takich pasterskich. I powiem wam, że to było piękne, bo ludzie tego właśnie potrzebują, potrzebują akceptacji, uśmiechu. Ksiądz bez maski mówił, ludzie oczywiście, jedni byli w maseczkach, drudzy nie, ale wiecie, czuło się takie akceptowanie, a nie zaszczuwanie. I mam wrażenie, że chrześcijaństwo teraz, właśnie Kościół przechodzi taki rekonesans i ma szansę jakby odkupienia takiego, że teraz jego rola wsparcia ludzi psychicznie właśnie, wiary w siebie, niepoddawania się jest bardzo istotna. I dlatego nieważne, słuchajcie, właśnie, czy to będzie Kościół, czy to będzie psycholog, chodzi tutaj o nasze zdrowie psychiczne, o to, żebyśmy się nie poddawali, wierzyli w siebie i kwestionowali. I dlatego właśnie pomimo Tego, co jest, idziemy ze święconką. To jest tradycja. I ja pomijam, czy ja wierzę, czy nie. Ja wam mówiłam. Ja naprawdę mam <laughs> życiorys bardzo szeroki pod kątem chrześcijaństwa i tak dalej. Natomiast jest to filozofia też. Podejście do życia. I, o, i w korzeniach chrześcijaństwa są piękne y, zasady, które w tym momencie to tak samo jak w, y, za czasów komunizmu Kościół odegrał dużą rolę pozytywną. Mam wrażenie, że to powraca. Więc szukania takiego wsparcia y, warto szukać, słuchajcie, warto, żeby nie dać się zaszczuwać. I kiedy wam się nie chce wyjść, to pamiętajcie, że właśnie o to chodzi, żeby wam się już nic nie chciało. Żebyście tylko siedzieli, zamawiali, klikali, sikali, kupali i koniec. I wyłączali się, żeby was można było łatwo wysterować. Wtedy wychodzimy. Pamiętajcie, że o to im chodzi, żeby wam się nie chciało. Jadę dalej. Jak u was jest z święconką, czyli z zawartością święconki, bo u mnie jaja zjedzone, kiełbasa zjedzona, baranek zjedzony, kupiony, słuchajcie, przed dzień święcenia, w piątek znalazłam w Biedronce i mega fajny, bo to taka babka była i naprawdę jak na zakup biedronkowy to spoko, pyszny. Ja zjadłam kawałek, a resztę <laughs> baranka całego wciągnął smok. I powiem wam, sól to wiadomo, pieprz to jest, natomiast z chlebkiem zapomnieliśmy zjeść i taka przylepka została, to właśnie pomyślałam, że właśnie namoczę, bo ona się już zeschła po jednym dniu. I tutaj mewy latają, zaraz na parapet położę i dam ptakom. Także może uda się je sfilmować. Powiem wam, że z ptaszorami to tak jest, że ja już nieraz im tam coś rzucałam i, i wiecie, chciałam przyczaić je i one się zawsze pojawiają wtedy, kiedy nie ma mnie, więc yy. wieje, piździ dzisiaj, jak w Kieleckim, pozdrawiam. W każdym razie, no, jest i pewnie jakbym włączyła kamerę, ale wiecie, to nie mam tyle pamięci, żeby czekać. Może mi się uda to sfilmować, może nie. Jak, że tak powiem, będzie puste, to wam pokażę, więc zobaczymy.
Powiem Wam, że tutaj czatuję na ptaszory, ale nie ma ich. Ale a propos ptaszorów, to mam jeszcze jednego do ogarnięcia ptaszora ze świąt. Cukiernia, słuchajcie, Cieślikowski. I właśnie u nich te bezy takie pojedyncze, one tak sztucznie wyglądają, ale naprawdę są przepyszne. I słuchajcie, ostał mi się, a pt- propos ptaszorów, taki cudny ptaszor. Zobaczcie, to jest beza. Takie były wielkanocne bezy. Zobaczcie, no czy to nie jest sło- słodziak? Więc sobie zaraz usiądę i spróbujemy. Tylko no jak odejdę, to pewnie ptaszory przylecą, no ale trudno. E, więc powracając, dziękuję za każdą kawusię. E, no. Zdrowie wasze. Dzisiaj byłam w podróży, a jak jestem w podróży i później wracam, to później do końca dnia sobie dolewam wody i powiem Wam, że zamiast szklanki mega się sprawdza. Także czas się pożegnać z kurczakiem. Oby ta wiosna była wiosną. Ale wiecie, no tuż, tuż, no wiosna to będzie dwudziestego, nie? Więc no jeszcze kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata, więc dajmy jej szansę, ale oby nam się wszystkim, oby nam się, wiecie, żebyśmy mieli czyste, otwarte serce, pełne nadziei i no bo wiosna to wiecie, plony nowe, nowe nadzieje, nowe plany. Oby nam się dobrze wiodło. Mm. Lekko jest cytrynowa. W tle możecie słyszeć pralkę, sorry. Ale to takie poświąteczne, wiecie, pranie. Jestem ciekawa. Bardzo lubię te bezy, bo one nie są takie słodkie. Ja w ogóle noszę się z zamiarem, żeby sama zrobić bezę. Wypadałoby. I zrobię. Nie ma to jak swoja beza. Tak samo jak mam jeszcze moje zapasy, wiecie, pumpkin spice, tak, latte.
Ale nie, nie był ten kurczak tak ciągnący, jak tamte białe bezy. Jest ok. Ale ta beza jest taka, wiecie, mm, piankowa. Ale nie ma tu żadnej sztuczności, bo wiecie, żółty kolor, zielony, no to że farba, tak? I że taka jakaś sztuczna, nie. Naprawdę jest bardzo fajna, lekka, taka piankowa, ale nie jest ciągnąca, tak jak te ich takie białe bezy. Także mm, żegnam się z Wami w tym vlogu, takim poświątecznym. Mm, natomiast mm, tu trochę było w tym zielonym ciągnącego. Bardzo dobry kurczak. Polecam Wam. Naprawdę. O, to zielone jest ciągnące. Bardzo fajna beza. Taka piankowa. Yy, I wiecie, i nie słodka taka, tylko taki smak fajnej, lekkiej bezy, porównywalna nawet do, wiecie, makaroników. I to, że to żółte było zielone, to nic sztucznego, chociaż też nie cytrynowego albo jakiegoś szczególnego smaku to nie ma. To jest tak jak beza zwykła. Nie jest za bardzo ciągnąca, chociaż to zielone jest ciągnące. Ale naprawdę rewelacja. Taki kurczak. Także hmm? Naprawdę super. Także żegnam się z Wami. Przekaz jest, słuchajcie, podprogowy i pamiętajcie, nie jesteście sami i nasze zdrowie psychiczne jest bardzo ważne. Jeżeli coś Was męczy, czujecie się jak w klatce, to rozmawiajcie. Rozmawiajcie z ludźmi o tym, bo każdy z nas tego potrzebuje. Pamiętajcie o tym. Dajcie znać, co u Was i pamiętajcie, że nie jesteście sami i zdrowie psychiczne jest, wiecie, podstawą, wyjściem w ogóle do działania. Myślę, że sami dobrze odczuwacie, jak presja mm, i to ta psychologia, która zaczyna działać i to powoli wchodzi do naszego życia, zatruwa je. Więc dobra, już pralka nie daje mi <laughs> dalej gadać. To pewnie czas, że, żeby zakończyć. E, popijam bardzo pyszny kurczak. Dziękuję za każdą kawusię.
E, mam nadzieję, że w tym roku kupię tą kamerę. No i z Waszym wsparciem to zawsze, wiecie, to zawsze będzie coś. Ile by to nie było, ale zawsze coś, tak? Więc dziękuję, żegnam się z Wami, widzimy się niedługo w następnym. Myślę, że zrobimy live'a w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się i widzimy się niedługo w następnym. Odmeldowuję się. A, a ptaszory? Zobaczymy jeszcze ptaszory, czy zjadły. Patrzcie, patrzcie, złapałam jednego. Więc były.